Laudetur Jezus Chrystus. Niezależny patriarchat biskupów Kościoła grekokatolickiego opublikował list skierowany do biskupów Azji i Australii, w którym dzielą się swoimi krytycznymi uwagami na temat synodu o synodalności. Sprawą formalną samego patriarchatu nie chciałabym się zajmować. To jest patriarchat, który wyłonił się w wyniku konfliktu z nieżyjącym już kardynałem Huzarem, którego ci duchowni oskarżyli o herezję, bo rzeczywiście było tak, że kardynał Huzar podważał niektóre z dogmatów katolickich i jakby ta sprawa pozostała zignorowana przez Stolicę Apostolską. <clears throat> Przepraszam, jeśli chodzi o te kwestie, to w dokumentacji filmu tam będą odnośniki, każdy może się z tymi kwestiami zapoznać. Natomiast ja chciałabym, żebyśmy skupili się na treści tego listu. Pierwszy fragment. Proces synodalny jest wykorzystywany do potajemnego promowania programu ludobójczego Schwaba wraz z transhumanizmem i nowym porządkiem świata. W Watykanie odbyło się już kilka protranshumanistycznych konferencji. To jest rzecz, którą chyba wszyscy widzimy. Od początku, kiedy zarządzanie Kościołem przejął Franciszek Bergoglio, mamy do czynienia z jakimś zdumiewającym skrętem, jakimś wypaczaniem nauczania katolickiego. I to praktycznie pod każdym względem. Tutaj oczywiście można to uznać, że to jest, prawda, jakieś foliarstwo, jakieś wariactwo. Tak naprawdę czas pokaże, w jakim kierunku to wyewoluuje. I całe to pismo właściwie składa się z argumentacji, która pokazuje, jak proces synodalny wspiera dokładnie takie wypaczanie i zmienianie nauki Kościoła. Biskup Bacik powiedział mediom, że nie ma wrażenia, że Watykan blokuje proces niemieckiego synodu. Odniósł się do sporów wokół tak zwanej Rady Synodalnej. Ta Rada Synodalna powinna przejąć zarządzanie Kościołem w całych Niemczech. To kontrrewolucja w Kościele. Biskupi i konferencja episkopatu będą podlegać temu nowemu organowi, który będzie działał pod bezpośrednią władzą tak zwanej Stolicy Apostolskiej. Ten wewnątrzkościelny zamach stanu przeciwko Bogu ma na celu przekształcenie Kościoła katolickiego w szatański antykościół New Age. Bergoglio potrzebuje tych rad do przekształcenia Kościoła.
Pierwsza rzecz to jest coś, z czym trudno się nie zgodzić, bo Watykan niby od czasu do czasu upomina za pośrednictwem dykasterii, dykasterii nauki wiary, żeby, prawda, Niemcy troszeczkę się wstrzymali z tymi swoimi rewolucyjnymi pomysłami. Ale prawda jest taka, że żadnej twardej ingerencji tam do tej pory nie było. I to wygląda tak, że oni po takim upomnieniu jakby robią krok do tyłu, a potem następne dwa kroki do przodu. <clears throat> My możemy jakby myśleć, że jeśli biskupi piszą do biskupów, to nas to nie dotyczy. Tylko jeżeli oni mają rację i jeżeli to jest tak, że Niemcy to jest swego rodzaju poligon doświadczalny, to za chwilę tego rodzaju przekształcenia staną się modelowe dla reszty Kościoła. To, co jest też ciekawe, to że oni zwracają uwagę na to, że te rady, które niby mają być takimi demokratycznymi organami, one de facto będą podlegać Stolicy Apostolskiej, czyli jakby władza biskupa będzie ulegała redukcji. Spójrzmy, mieliśmy to w wielu różnych posunięciach Bergoglia, ale najlepiej było to widać na motu proprio Traditionis Custodes i potem na, prawda, dodatkowych różnych uwagach dykasterii do spraw kultu. Jeżeli nie biskup, tylko Stolica Apostolska na przykład ma decydować, czy w parafii będzie można sprawować mszę wszechczasów, to to jest kompletny absurd. To jest zrobienie ze Stolicy Apostolskiej po prostu komitetu centralnego. I tak się wykorzysta różnych postępowych aktywistów, których od metra się włączyło w te prace synodalne, do tego, żeby przekształcić całkowicie władzę w Kościele. I jak najbardziej my, jako wierni, powinniśmy się tym interesować. Bo możemy się któregoś dnia obudzić i zobaczyć, że rzeczywiście Kościół jest już zupełnie czymś innym. Kościół w sensie instytucji, to może doprecyzujmy sobie, że jest zupełnie czymś innym niż był. Dalej biskupi piszą tak. W narodzie, w którym biskupi będą bierni i niezdolni do zjednoczenia się i stawienia oporu, staną się współwinni zbrodni synodalnej, największej w historii Kościoła. Niech wszyscy księża, osoby konsekrowane i osoby wierzące staną się świadomi zbliżającej się katastrofy. Niech upadną na kolana i rozpoczną nieustanne czuwanie modlitewne. Niech modlą się do Najświętszej Maryi Panny, aby za jej wstawiennictwem została złamana ciemna moc w Kościele katolickim. Ja tu przywołałam już przykład Traditionis Custodes. Jeżeli byśmy zobaczyli, jak biskupi gorliwie wdrażali te zalecenia, no przecież na przykład w niektórych diecezjach, w tych takich, no powiedzmy wtórnie indultowych duszpasterstwach tradycji łacińskiej nie można sprawować właściwie sakramentów. Tam są po prostu tylko msze i bodajże chyba z sakramentów tylko spowiedź.
Biskupi myśleli chyba nasi, że w ten sposób, jak oni będą siedzieć cicho, czy nawet będą tacy nadgorliwi we wprowadzaniu zaleceń, to pokażą się, prawda, jako tacy posłuszni Stolicy Apostolskiej. Tylko tu jest cały problem, że oni teraz siedzą cicho, w przeciwieństwie do tych, którzy na przykład napisali to pismo, czy niektórych biskupów na świecie, na przykład wspominanego przeze mnie biskupa Stricklanda, i myślą, że to wszystko się jakoś ułoży. Tymczasem moim zdaniem ten niezależny patriarchat, ci duchowni mają rację. Za chwilę będziemy widzieć zmiany, których nikt się nie spodziewał. Coś, co się nie udało przy tych różnych synodach, prawda, czy to dotyczących rodziny, czy, dotycząc, czy synodu dotyczącego młodych, kiedy próbowano wprowadzać różne radykalne zmiany, to się nie udało, więc teraz ten synod o synodalności ma do tego dokładnie służyć. Jeżeli ktoś miał jakieś wątpliwości, po co to jest, to po to, żeby dokonać ostatecznego przekształcenia Kościoła. Zachęcam Państwa, żeby sięgnąć do tego tekstu. Dziękuję za wysłuchanie tej informacji. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.